Witam Państwa bardzo serdecznie. Nie byłabym sobą, gdybym nie zrobiła czytania na temat bardzo, bardzo teraz ważny dla nas, prawda? Mianowicie temat rekonstrukcji rządu Donalda Tuska. Kochani, chcę sprawdzić, co to znaczy dla nas Polaków i dla Polski, tak? Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Kogo interesuje takie czytanie, ten to czytanie zobaczy. Wiecie, polityka potrafi być niestety tylko takim teatrem, pokazem pozorów, prawda? Twarze się zmieniają, tylko czy tak naprawdę zmienia się ta prawdziwa intencja? I teraz chcę zapytać o to, czy ta rekonstrukcja to jest taki krok, żeby naprawić wszystko, czy to jest po prostu kolejny ruch w tej grze o władzę, prawda? Dzisiaj sobie sprawdzimy, jaka jest energia tego procesu, jaka ta energia ma wpływ na nasze życie, nas, Polaków. I co też powinniśmy wiedzieć jako społeczeństwo, moi drodzy. Pamiętajcie, że tarot to nie są jakieś wyroki, prawda, wyrocznie. Tarot to są tylko potencjały, to są takie energie i możliwe kierunki, kochani, ok? Proszę tutaj, ja się na polityce nie znam, nie wnikam, ok? Odczytam tylko karty. Bądźmy mili w komentarzach, moi drodzy. U mnie na kanale na szczęście niewiele osób tylko próbowało rozładować swoje emocje, prawda? Ale pamiętajcie, że wszystko, moi drodzy, należy od naszej świadomości. Wszystko zależy od naszych wyborów. Wszystko też zależy od tego, co my zrobimy. Wszystko zależy od naszego działania, ok? Dobrze. Moi drodzy, jeżeli jesteś po raz pierwszy u mnie na kanale, witam Cię bardzo serdecznie. Ja jestem Baba Jaga, robię czytania miesięczne. Na razie czytania prywatne są wstrzymane, mam za dużo ich. Poza tym są wakacje, teraz jestem chora. No i co? I zapraszam, moi drodzy.
Jaka ogólna energia towarzyszy tej rekonstrukcji rządu? Czyli co tak naprawdę się za tym kryje, prawda? Jakie są intencje, jakie są cele, jakie są ukryte siły? Przepraszam za mój katar, mam zmieniony głos, ale przejdzie. I co ta rekonstrukcja może przynieść Polsce w najbliższych miesiącach? Właśnie się zastanawiam, czy odwrócić te karty tak jak były. Chyba je zrobimy tak jak były. Przepraszam, ale takie mam poczucie. Jakie zmiany odczujemy? My, normalni ludzie pracujący, prawda? Lub emeryci, lub studenci, tak? I co wpłynie na nasze codzienne życie? Na co powinniśmy uważać my, tak? Czyli chodzi mi o jakieś zagrożenia, chodzi mi o manipulacje, tak? Po prostu jakby skutki uboczne tej całej akcji, że tak powiem. Zobaczcie, księżyc, cesarzowa, słońce. Co może być, jaki może być pozytywny rezultat tych zmian? Czyli, nie wiem, przebudzenie, jaka szansa, tak? Coś, co może nas, Polaków, wzmocnić. Czytamy odwrócone. Tak się wahałam na początku, ale jakoś tak. Jak ta rekonstrukcja, prawda, <laughs> szumnie nazwana, wpłynie na zaufanie do rządu, na zaufanie do władzy, tak? Czyli czy przybliży nas to, czy do systemu, czy oddali nas od tego systemu? Wow, słuchajcie, te wielkie arkana po prostu...
Jaka jest... Wiecie co? Radę weźmiemy z tych kart. Bardzo spontaniczne czytanie z moich kart anielskich. Rada. Jaka jest rada dla nas na ten czas? Kilka miesięcy. Myślę, że to jednak będzie tak gdzieś do maks do końca roku. Jak zachować spokój, prawda? Jak zachować tą czujność? Ok? To jest karta rada. Moi drodzy, więc tak. Co mówi tarot tutaj o tej całej rekonstrukcji rządu, prawda? Wiemy, że rekonstrukcja rządu to nie jest tylko wymiana nazwisk albo wymiana stanowisk. To jest zmiana w ogóle kierunku, to jest zmiana energii, to zupełnie ktoś inny, tak? I tarot tutaj pokazuje, że to nie będzie zmiana taka czysto formalna, moi drodzy. Czekajcie sobie, podłączę tutaj, bo mi bateria wysiada. Chyba. Okej, jest bezpiecznie. To nie będzie czysto formalna zmiana. To jest takie jakby kryje się za tym coś głębszego, tak? Ale nie wszystko jest takie jasne, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka, moi drodzy. Ok? Na początku tutaj widać, że jest dużo niejasności, jest dużo niedomówień, jest dużo zamieszania, tak? Emocji. I my czujemy się, bo tak z tego wynika, co tutaj dookoła się dzieje, prawda? Czy na social mediach. Czujemy się zdezorientowani. Większość z nas, bo gro osób wie, o co chodzi. I teraz nie wiemy, czy mamy zaufać tej zmianie, czy raczej poczekać, aż coś się wyjaśni, prawda? I możliwe, że niektóre sprawy niestety, ale będą trzymane w tajemnicy, tylko część prawdy dopiero później wyjdzie na jaw. To jest tak, jakbyśmy patrzyli przez mgłę, prawda? Niby coś widzimy, ale tak naprawdę nie wiadomo, co tam widać, prawda?
Tutaj też tarot ostrzega, że może dojść do finansowego takiego osłabienia. Albo po prostu pojawią się problemy z publicznymi pieniędzmi, czyli jakaś pomoc społeczna, czy emerytury, czy renty, prawda? Albo też może chodzić o układy takie rodzinne, czy partyjne nawet. My możemy poczuć, my ludzie, my Polacy, możemy poczuć, że te wartości, które kiedyś dla nas były pewne, zwłaszcza moje pokolenie i starszych osób, prawda, że to przestaje działać. Że to przestaje po prostu działać. Po prostu chodzi mi o takie rozczarowanie, że niestety te stare, te wszystkie obietnice nie są spełnione. Nie spełniają się. Tylko że tutaj pojawia się też takie jakby promyk nadziei, światełko nadziei. I jeśli naprawdę rządzący ludzie zdecydują się tak naprawdę o nas zadbać, tak? Stworzyć tutaj coś trwałego, takiego opartego na wartościach, opartego na miłości do kraju, bo o to chodzi, prawda? To z tej zmiany może się coś dobrego nawet urodzić. Bo cesarzowa jest to karta troski, jest to karta opieki, jest to karta takiej energii matczynej po prostu. Czyli politycy, którzy są skierowani do nas, do ludzi, tak? Polityka skierowana ku ludziom. Tylko nie wystarczy mówić, niestety. Tutaj trzeba działać. No i mamy to słońce, moi drodzy. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo ta karta, ona tutaj mówi, że jest szansa na szczerość, tak? Że jest potencjał na sukces, że jest potencjał na jasność. Jeżeli tylko my wybierzemy prawdę, a nie będziemy wybierać tego pokazu, tej takiej gry pozorów, prawda? Jeśli przestaniemy być zaślepieni. I to może być czas, w którym poczujemy ulgę.
Zobaczymy, że coś udało się w końcu naprawić. Nie wiem, może chodzi o jakąś reformę, może chodzi o jakąś ustawę, może chodzi nawet zwykły dostęp do edukacji czy opieki zdrowotnej, prawda? Tylko że ten sukces musimy znowu wywalczyć i pilnować, żeby nam go nikt nie odebrał, żeby on się po prostu nie rozpłynął. Tutaj, moi drodzy, tarot ostrzega, że bez planu, brak planu, tak? Albo jest po prostu jakieś zbyt małe spojrzenie na przyszłość. I tutaj ten rząd, ja mówię cały czas to, co mówią karty, kochani. Słuchajcie, to nie jest nic personalnego. Ja sobie po prostu nie życzę takich komentarzy, nie? Wiecie, o co chodzi. Ja sobie żyję, ja sobie zarabiam, ja pracuję, mam swoje hobby tutaj i pozdrawiajmy się nawzajem, wysyłajmy sobie miłe komentarze. Tak jest o wiele lepiej, nie? Jest to ostrzeżenie, że nie ma planu, tak? Że rząd może nie mieć jeszcze jakby takiej konkretnej, długofalowej, tak, na przyszłość wizji. I to trochę jakby ktoś wiedział, że musi coś zmienić w domu, meble na przykład, prawda? Ale tak naprawdę jeszcze nie wie, jak to wszystko chce urządzić. Ok? Kto to zna takie uczucie? Chciałabym coś zmienić, chciałabym zmienić te meble, chciałabym, nie wiem, zmienić to czy tamto, ale jeszcze nie wiem, jak to zrobić później, prawda? I tutaj z tego może się pojawić chaos, moi drodzy, właśnie, taki bałagan, decyzje na szybko, prawda? Bez jakiegokolwiek takiego głębszego sensu. Ok? Sama obecność tutaj czterech wielkich arkan mówi sama za siebie, prawda? W tym czytaniu. Karta Maga, ona mówi, że jest wszystko możliwe, prawda? Że rząd ma w ręku wszystko, czego potrzebuje, ma te narzędzia, ma ludzi, ma władzę, ma pieniądze, prawda? Tylko najgorsze, nie najgorsze, nie. Najważniejsze, żeby zadać sobie pytanie, jak ten rząd to wykorzysta.
Pozdrawiam wszystkich z rządu, obojętnie na jakim szczeblu. Może mnie ktoś słucha, chociaż wątpię. A czemu nie? Jak to wykorzystać? Bo mag, on może być liderem, on może być twórcą, tak? Mag może być kimś, kto właśnie daje innym ludziom rozwiązania. Tylko ten mag może być też takim oszustem, kuglarzem, prawda? Czarować słowami i znowu obiecywać w tych wszystkich oświadczeniach, prawda? Mówić to i to, nie panikujmy, nie wiadomo co, tak? Tutaj powtórzę po słynnej tarocistce, chociaż bardzo rzadko mi się to zdarza, ale tak to mój idol jest. <laughs> Są takie słowa, które zapadają od kogoś w świadomości i po prostu są takie fajne, że trzeba je jakoś tak dalej, nie wiadomo co. <laughs> Bo mag czaruje słowami właśnie, a tak naprawdę nic nie robi. Słuchajcie, i to jest dla nas sygnał, Polaków. Patrzmy na to, co robią, a nie na to, co mówią, rozumiecie? Patrzmy na to, co robią, a nie na to, co mówią. Tutaj jest przesłanie dla nas wszystkich, tak? Pamiętajmy, nie jesteśmy sami. Jeżeli ty czy ty czujesz się, droga pani, drogi panie, zagubiony, tak? Albo zagubiona w tym, co się w ogóle dzieje, bo jest, manipulują nami, nie wiadomo w ogóle, o co chodzi, tak? Poszukaj wsparcia. Porozmawiaj z kimś, nawet z kimś o odmiennych poglądach, tak? Dlaczego ty tak myślisz? Dlaczego ty tak uważasz, prawda? Nie bój się pytać też. Szukajcie informacji, kochani. Współpracujcie z innymi, tak jak mówię, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy wymieniali swoje poglądy, bo czasami od innych osób usłyszymy coś, co daje nam po prostu jasność. Tak? Tutaj jest pokazany, moi drodzy, czas przebudzenia po prostu. Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że znowu wygramy. My Polacy, my normalni, zwyczajni ludzie. Trzymajcie się.